Dzisiaj witamy z Wieściszowic.
Pierwsze wzmianki o tej miejscowości pochodzą z połowy XIII wieku i na terenie tej miejscowości znajdują się dwa kościoły. Jeden to jest cmentarny i pod nim jest pomnik upamiętniający poległych mieszkańców I wojny światowej.
Tak, a drugi jest pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i pochodzi z połowy XIX wieku. No i w jednym z takich ciekawszych miejsc we wsi jest też dom pod numerem 61. Jest to dom zabytkowy, murowano-drewniany z połowy XIX wieku. Za chwilę idziemy na Kolorowe Jeziorka. Zobaczycie później, co to jest takie ciekawe miejsce. I jeszcze na pobliski szczyt też będziemy wchodzić. Także do zobaczenia później.
Cztery kolorowe jeziorka leżą na terenie Rudawskiego Parku Krajobrazowego i ich kolor jest zależny od składu chemicznego ścian i dna wyrobisk.
Wyrobiska były niegdyś używane do wydobywania łupków pirytonośnych. Teraz jesteśmy przy żółtym kolorowym jeziorku. Ono się znajduje zaraz przy miejscu parkingowym.
I jest na wysokości 560 metrów.
Metrów, tak. Jeszcze 20 lat temu tutaj nie było wody i teraz też <laughs> wody nie ma, bo
No ale to jest najmłodsza z tych jeziorek powstałych.
tak. No tak jak powiedziałem, około 20 lat temu powstało. No nie ma wody, no bo jest sucho wszędzie.
Purpurowe Jeziorko znajduje się w miejscu najstarszej kopalni Nadzieja, która była uruchomiona w 1785 roku, a wyrobisko ma ponad 400 metrów długości i 100 szerokości.
Kolor jeziorka nadaje połączenie wody z kwasem siarkowym. Podobnie jak jeziorko żółte znajduje się na wysokości 560 metrów nad poziomem morza. Jesteśmy blisko niebieskiego jeziorka, ono jest na wysokości 635 metrów i swój kolor zawdzięcza połączeniu wody z rudami siarki.
Tak.
Tak, jest długie na 150 metrów, szerokie na około 50 w najszerszym miejscu.
Tak, no a głębokie na 20.
Tak. No zaraz do niego podejdziemy, zobaczymy, tu jeszcze też podobno jakieś nietoperze są. Tutaj w tej grocie prawdopodobnie mieszkają nietoperze.
Korzenie, nie? Korzenie. Myślałam, że to jedno z... Jesteśmy teraz niedaleko Zielonego Jeziorka. To jeziorko ma 730 metrów.
Znajduje się na wysokości 730 metrów.
Tak. I to jest najwyżej położone.
Tak. No i ono podobno się pojawia tylko po największych opadach deszczu, z tego co znaleźliśmy na stronie tutaj kolorowych jeziorek, to ostatni raz było widoczne podczas wielkiej powodzi w 1997 roku. I czasami jest też nazywane czarnym jeziorkiem, ponieważ no, czasami przybiera takie odcienie czarno-grafitowe. To zakończyliśmy naszą trasę na Wielką Kopę. Wysokość 871 metrów. No niestety na szczycie jest dużo drzew i nie widać okolicy. No ale trzeba
Nie ma takich widoków jak na przykład na Szrenicy Turzyce.
Tak, czy na Śnieżce tutaj w okolicy. Trzeba przyznać, że trasa jest dosyć wymagająca. No pod górkę żeśmy wchodzili dosyć stromymi ścieżkami bardzo często.
Mhm.
Zresztą na pewno to umieścimy gdzieś w filmiku, także zobaczycie. Dziękujemy za obejrzenie odcinka. Subskrybujcie, łapka do góry i do zobaczenia w następnych odcinkach.
I trzymajcie się. Do zobaczenia.